Ukraina ma gigantyczny problem. Obserwuj, aby być na bieżąco ze Wschodem. Narodowe Biuro Antykorupcyjne Ukrainy, w skrócie NABU, śledztwem trwającym całych piętnaście miesięcy ujawniło gigantyczny schemat korupcyjny w państwowej spółce Energoatom. Jest ona kluczowym operatorem wszystkich elektrowni atomowych w Ukrainie. Podejrzanym jest niejaki Tymur Mindycz. A kim jest ten człowiek? Jest to współwłaściciel studia Kwartał dziewięćdziesiąt pięć. Tak, tego samego studia, z którego wywodzi się Wołodymyr Zełenski. Mindycz opisywany jest jako wieloletni współpracownik i partner biznesowy prezydenta Ukrainy. I według NABU jest on głównym beneficjentem całego schematu korupcyjnego. I niestety jest to sytuacja krytyczna dla całego rządu ukraińskiego, bo nie jest to byle jaka wewnętrzna afera, a skandal na cały Zachód, który de facto jest potężną bronią dla wszystkich antyukraińskich sił. Politycy tacy jak Donald Trump czy inne zazwyczaj prawicowe partie w Europie dostali teraz potężny dowód na tezę, że Ukraina jest skorumpowana. I najgorzej w tej całej sytuacji wychodzą sami zwyczajni szeregowi Ukraińcy, bo z jednej strony są okradani przez swój własny rząd i z drugiej Zachód może odciąć jakiekolwiek wsparcie. Zełenski przed tym, jak został prezydentem, w trakcie swojej kampanii opowiadał, że w takiej sytuacji zwyczajnie by zrezygnował ze stanowiska. Jednak sytuacja wojny i niemożliwość przeprowadzenia wyborów bardzo utrudniają jakiekolwiek procesy. Mam nadzieję, że w tej całej sytuacji w jakiś sposób ukraińskiemu rządowi uda się wyjść z twarzą. Wiedziałeś, że